Pytania zaczęły się panoszyć nawet w wyższych szczeblach dowodzenia. Nikt nie był w stanie potwierdzić jego prawdziwego pochodzenia. Przyjechał wraz z posiłkami z Francji, ale bez jakichkolwiek dokumentów. Reszta oddziału nigdy przedtem go nie widziała, zanim został dołączony noc przed wyjazdem wraz z resztkami innych oddziałów zdziesiątkowanych przez Niemców. Szepty sączące się z pomruków w stronę kaprala przepełnione były przekleństwami. Prawie każdy człowiek, który dzielił z nim barak, dostawał martwicy stóp, a w pokojach wydawało się czuć zapach stęchły i okropnie słodki. Mężczyźni wysłani na ziemię niczyją wraz z kapralem Lorenz niezbyt się nim przejmowali. Po prostu kolejny człowiek z wielu, dla którego w każdej chwili stempel mógł spaść na akt zgonu. Poruszali się szybko i nisko, od krateru do krateru, prześlizgując na śliskim błocie pod drutem kolczastym. Jedyną rzeczą, która wydawała się wzrastać nad tym przeklętym bojowiskiem. Bieganie z rowu do rowu nie było witane ostrymi salwami z niemieckich karabinów, ale gęstą ciszą. Przygotowują się do zasadzki. Żołnierze wkradli się do tuneli i budynków przylegających do okopów. Zawczasu zdenerwowanych żołnierzy nie uspokoiło znalezisko. Okopy zalatywały pleśnią, potem i wypełniał je swąd zgniłych owoców. Podły, śmierdzący szlam wydawał się znajdować wszędzie, w każdej najmniejszej szczelinie. Lepki jak klej, powodujący swędzenie skóry. W świecie, w którym szczury i insekty będą próbować nawzajem sobie wyrywać jedzenie, nawet jeżeli je już zjadły.